Siemanko wszystkim na moim kanale. Jestem aktualnie, no można powiedzieć, że w parku. Poszedłem w mojej miejscówki po prostu na prawdziwko zobaczyć. Później zobaczycie, jakie prawdziwki znalazłem, tylko wam pokażę torbę. Tu mamy ponura, borowik ponury. Jest bardzo podobny do jak się nazywa? Do ceglaka, ale to nie jest ceglastopory. To jest ponury. Dokładnie opis wam zrobię później. On tak rośnie pod dębami, w zaroślach. I tam mamy fajne. Idziemy do tamtych. Patrzcie. On rośnie pod dębami. Jest to jadalny grzyb. Muszę to powiedzieć, że jadalny grzyb. Zaraz wam pokażę, co ja znalazłem. Tu mam wyrwane je. Lepiej wam pokażę trzon. Tak jak widzicie, sinieje. I co ma? Charakterystyczną siatkę. Widzicie? Tu mamy siatkę, tu. I ta siatka właśnie odróżnia go od ponurego. Znaczy nie ponurego, tylko ceglastoporego. Jest też kapelusz ceglastopory. Bardziej ciemniejszy i jest też czerwony. Ten jest okoczyk robaczywy. Tak wygląda za młody. Tak wygląda starszy osobniki, tak to widzimy. Ja ich nie zbieram, one są jadalne. A teraz wam pokażę coś, czego się nie spodziewałem. Patrzcie. Pierwszy w tym roku prawdziwek. Usiatkowany. Zwróćcie też uwagę, że tu ma siatkę i jest do 30 cm. One będą robaczywe. Za młodów wyglądają tak. Też usiatkowane, też mają tutaj siateczkę. No kracik jeszcze nie ma, ale za młody. No i duże, piękny prawus. Łebki mogą być zdrowe, ale zobaczcie tego.
Prawda jest, było warto przyjść tutaj, chociaż pospacerować sobie. Jeszcze spoglądamy na te wszystko, co ja znajdowałem tutaj i te rosnące tutaj koło mnie. Ja ich nie powyrywam. Jak będę miał coś jeszcze, to dogram wam, jeśli mnie burza nie złapie, bo to nie wiadomo sytuacja. Ale tak wam powiem, że mokro jest w lesie. Zobaczymy w lesie tam na samym dole, czy są jeszcze kurki. I się potem włączę, tak? No to pozdrawiam.